Zaczynasz bieg na 10 km, czujesz się świetnie, tempo idealne, ale po kilku kilometrach coś zaczyna się psuć. Nogi są coraz cięższe, twój oddech przyspiesza, tempo spada i nagle walczysz już nie o życiówkę, lecz walczysz o swoje przetrwanie. Dlaczego tak się dzieje? Czy to przez to, że brakuje Ci wytrzymałości, czy może masz źle dobrane tempo na zawodach? A może po prostu coś robisz źle w swoich przygotowaniach, coś robisz źle w swoim treningu. Dziś masz to szczęście, bo rozwieję Twoje wątpliwości. Pokażę Ci błędy, które powodują, które sprawiają, że Twój bieg na zawodach na 10 km to nie jest walka o wynik, <laughs> tylko walka rozpaczliwa, wręcz można powiedzieć walka o życie. Najważniejsza rzecz to to, że dam Ci sprawdzone metody, jak to skutecznie i raz na zawsze poprawić. Opowiem Ci również o zmęczeniu, jego przyczynach i adaptacji organizmu do wysiłku fizycznego jako kluczowy element Twojego szybkiego biegania na 10 km, bo na tym Ci zależy. Cześć, ja nazywam się Paweł Matner, jestem trenerem biegania i fizjoterapeutą. Pracuję z biegaczami amatorami po 30 roku życia, którzy nie mieli przeszłości sportowej. Uczę ich biegać i wyciągam z długotrwałych kontuzji, takich, przez które nie mogą realizować swoich marzeń. Wspieram biegaczy, którzy mają ambicje, ale nie zawsze możliwości, ponieważ stają im na przeszkodzie kontuzje, brak czasu, zbyt mocny trening, praca i nieudane zawody, o których dzisiaj właśnie będziemy też mówić. Najczęściej główne wyzwanie polega na usystematyzowaniu tego wszystkiego, usystematyzowaniu treningu i doborze ćwiczeń lub też treningu siłowego. Jeżeli Ty masz z tym problem, to napisz do mnie przez formularz, który znajdziesz w linku w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Zobaczymy, jak mogę Tobie pomóc. W biegu na 10 km trzeba umieć się zmęczyć i to zawsze powtarzam moim biegaczom, że jeżeli biegną z uśmiechem na twarzy, to znaczy, że człapią za wolno. Podczas biegu na 10 km, jeżeli chcesz wykręcić naprawdę dobry czas, masz biec z bólem brzucha, rozmazanym obrazem od prędkości i zadyszką. Ale jak to zrobić, by nie pęknąć, by się tego nie przestraszyć, tego zmęczenia, by być zmęczony 8 na 10 i dalej biec, utrzymywać prędkość. Jakie jednostki treningowe wpleść w swój plan treningowy, by bolało, ale by można było zaprzyjaźnić się z bólem, jak to mawiał Bruce Lee. Co robić, by przygotować się mentalnie na tak duże zmęczenie? Zanim wskażę Tobie kolejne i konkretne treningi, pochwal się w komentarzu, jaki Ty masz najlepszy wynik na dyszkę. Napisz w komentarzu, jaki masz rekord życiowy na dychę. Zmęczenie z takiego neurofizjologicznego punktu widzenia. Musimy zrozumieć, co się dzieje w organizmie podczas biegu i skąd właściwie to zmęczenie.
No przecież zmęczenie to naturalny efekt intensywnego wysiłku fizycznego, w naszym przypadku intensywnego biegu. I to zmęczenie wynika z zaburzeń równowagi, czyli homeostazy, która powinna panować w naszym organizmie. I to zmęczenie właśnie może mieć charakter centralny, czyli mówimy tutaj o mózgu i układzie nerwowym, gdzie następuje spadek motywacji, zmniejszenie zdolności rekrutacji włókien mięśniowych, czyli tego wysyłania impulsów do pracujących naszych mięśni, oraz charakter obwodowy, czyli to, co nas najbardziej interesuje, czyli mięśnie, gdzie gromadzą się produkty przemiany materii i następuje wyczerpanie zasobów energetycznych, których tak bardzo potrzebujemy. Jakie są główne przyczyny zmęczenia? Przede wszystkim właśnie wspomniane wcześniej wyczerpanie zasobów glikogenu, a jak wiemy, glikogen mięśniowy to podstawowe źródło energii podczas naszego biegania, podczas intensywnych wysiłków i jego niskie stężenie, zasoby w naszym organizmie, niski poziom powoduje do ściany, na przykład na maratonie i spadku wydolności, czyli dużo zwalniacie, nie utrzymujecie tej prędkości, tak samo może mieć to miejsce na biegu, podczas biegu na dychę. Kolejnym punktem będzie tutaj gromadzenie się kwasu mlekowego. Przy wysiłkach beztlenowych, tych takich z dużą intensywnością, dochodzi do akumulacji tego kwasu, akumulacji zwiększenia stężenia mleczanu we krwi, co obniża pH mięśni. I jaki to ma skutek? No taki, że zaburza to funkcjonowanie enzymów, które pracują w naszych mięśniach oraz zaburzenia przewodnictwa nerwowego, co prowadzi do uczucia pieczenia tych mięśni i tego zesztywnienia, że nie jesteście w stanie wyciągnąć tych swoich nóżek. Kolejnym punktem to zaburzenie równowagi elektrolitowej, czyli utrata elektrolitów takich jak sód, potas, magnez, wapń, co może powodować i prowadzić do skurczów i zmniejszyć efektywność pracy naszych mięśni i też również oczywiście przewodnictwo, jeżeli chodzi tutaj o pracę i błony komórkowe. Kolejnym ważnym punktem przeciążenie układu nerwowego. Nasz baniak. Długotrwały stres i wysiłek fizyczny mogą prowadzić do wyczerpania neuroprzekaźników, co osłabia motywację i zdolność do podejmowania intensywnego wysiłku. Więc jeżeli ktoś ma mega stresującą pracę, wykonał mega mocny trening, który również jest stresem dla organizmu, to już na starcie będzie spalony, wypalony. Dlatego też często mówi się o tym dobrym stresie i złym stresie. To jeżeli ktoś mega mocno się zestresuje, nie ma przećwiczonego tego zachowania rutyny przedstartowej, to zostanie dosłownie zjedzony, już sam siebie zje. Mówi się, że właśnie stres kogoś zjada. Już przed startem, zanim w ogóle cokolwiek się zacznie, to on już będzie zarżnięty. I teraz pojawia się najważniejsze pytanie dnia. Ale jak uniknąć tego zmęczenia? No i w mojej ocenie nie da się uniknąć tego zmęczenia, ale to, co się da, to się na nie odpowiednio przygotować, zaakceptować, zaadaptować. I tutaj pojawia się kolejne bardzo ważne słowo, klucz, adaptacja.
Bo jeżeli ktoś biegnie szybciej od Ciebie, to nie znaczy, że się mniej męczy. On też się męczy, tylko na wyższych prędkościach. Musi się bardziej rozpędzić, żeby zmęczyć się na podobnym poziomie. Więc wróćmy teraz tutaj do wspomnianej adaptacji. Adaptacja do wysiłku fizycznego to jest to proces, w którym organizm dostosowuje się do regularnego treningu. Staje się bardziej wydolny i odporny na zmęczenie. Dzięki temu możemy biegać szybciej, dłużej i bardziej efektywnie. To każdy chciałby jak najbardziej osiągać i zdobywać medale. Jak działa zatem adaptacja z punktu widzenia fizjologii? Będzie tu kilka ważnych etapów i ważnych układów, jak na przykład układ krążenia. Nasze serce staje się silniejsze, zwiększa się objętość wyrzutowa serca, dzięki czemu serce więcej krwi pompuje podczas jednego uderzenia i to skutkuje dalszym etapem, skutkuje dalszym punktem, punktem numer 2, obniża się nasze tętno spoczynkowe i to wysiłkowe. Serce pracuje bardziej ekonomicznie. Wróćmy do poprzedniego punkciku. Dzięki temu właśnie pracuje serce nasze bardziej ekonomicznie, bo zwiększa się objętość wyrzutowa. Idąc dalej, rozbudowa sieci naczyń krwionośnych, kapilaryzacja, angiogeneza. Więcej tlenu dzięki temu jesteśmy w stanie dostarczyć do naszych pracujących mięśni. Mamy więcej tam okablowania, mówiąc kolokwialnie. Idziemy dalej. Układ oddechowy, czyli nasze płuca. Zwiększa się pojemność płuc i poprawia się wentylacja, jest lepsza wentylacja, dzięki czemu organizm lepiej i efektywniej pobiera tlen, a jak wiemy, tlen to lepsza praca naszych mięśni. Poprawia się również dyfuzja, czyli wymiana tych gazów. Tlen szybciej przenika z płuc do krwi. I mamy również lepszą kontrolę oddechu, czyli mniejsze sapanie podczas biegu. To <laughs> jak często gdzieś tam biegniecie, słyszycie, jak ktoś kurczę mega dyszy, jest to czasem irytujące. Albo w drugą stronę ktoś w ogóle nie sapie, a wy już tam jesteście przed wyzionięciem ducha. Idąc dalej, układ mięśniowy, czyli nasze mięśnie, zwiększają się na poziomie tutaj takim komórkowym, zwiększa się liczba mitochondriów, czyli te nasze takie elektrownie, które pracują w mięśniach, co oznacza oczywiście lepszą, efektywniejszą i większą produkcję energii. Lepiej również wykorzystujemy tłuszcze jako paliwo, dzięki czemu oszczędzamy to, co biegacze lubią najbardziej, czyli glikogen, co oczywiście opóźnia zmęczenie. Zwiększona kolejny raz, tutaj muszę powtórzyć, ta kapilaryzacja mięśni, dzięki czemu te składniki odżywcze i tlen są lepiej dostarczane do naszych pracujących mięśni, do tych pracujących naszych siłowni, tak? Układ nerwowy, czyli nasz mózg, poprawia się koordynacja ruchowa, bieg staje się bardziej efektywny, płynny, mniej mamy jakichś tych dodatkowych przyruchów. Mamy lepszą kontrolę motoryczną, czyli mięśnie szybciej i precyzyjniej reagują na bodźce, na to, co ma się dziać, na to, jak mają popracować, jak mają się zgiąć, wyprostować, zwrotować i tak dalej, i tak dalej, dany staw. Pojawia się tutaj redukcja zmęczenia ze strony centralnej, czyli ze strony naszego mózgu, bo po prostu mózg lepiej toleruje wysiłek fizyczny. I adaptacje metaboliczne, czyli to, co ciężko jest ogarnąć. Podnosi się nasz próg przemian beztlenowych i organizm dłużej toleruje wysoki wysiłek bez tej ściany. I pojawia się kolejna bardzo ważna rzecz, to poprawia się i zwiększa się zdolność do magazynowania glikogenu w naszych mięśniach i w wątrobie. Dzięki czemu mamy więcej tej takiej dostępnej energii, większy bak, z którym możemy lecieć. I poprawia się kolejna sprawa, bardzo ważna rzecz dla tych, którzy się odwadniają, czyli lepsza gospodarka wodno-elektrolitowa. Nasz organizm efektywniej zarządza tym nawadnianiem, dlatego też warto ćwiczyć to w trakcie treningów, żebyśmy uczyli organizm tego efektywnego nawadniania, efektywnego wykorzystywania tego, co mamy z zewnątrz i tego, co mamy w środku w sobie, czyli na przykład wspomniany wcześniej glikogen. Teraz mega bardzo ważna rzecz. Kiedy adaptacja naszego organizmu staje się najbardziej efektywna? Kiedy mamy regularny i progresywny trening, czyli stopniowo zwiększamy obciążenia treningowe, kiedy mamy odpowiednią regenerację, sen, odżywianie, stretching i kiedy jesteśmy systematyczni, bo adaptacja naszego organizmu wymaga czasu i powtarzalności bodźców treningowych, czyli to, czego nie chcecie robić, bo trening, tak jak ja to zawsze mówię wszystkim moim biegaczom, trening to jest proces, żeby właśnie zaszły te adaptacje na poziomie od mentalnego po komórkowy, przechodząc przez układ krwionośny, oddechowy i mięśnie, czyli nasz aparat ruchu. I teraz dwa krótkie przykłady, żebyście zrozumieli, że się da. Wit pobiegł dzisiaj życiówkę 34,53 na dychę, czyli pierwsza piątka w 17,24, a druga piątka w 17,29, czyli prawie tak samo. W środę biegał trening 3 razy 5 razy 1 km od 3,45 do 3,24 na przerwie minuta 30 w truchcie, a długa przerwa 4 minuty, czyli zaczynał od prędkości startowych do maratonu, kończąc na prędkościach na dychę. Mateusz dzisiaj pobiegł 37,34, poprawił się aż o 1,5 minuty od września. Pierwsze 5 km pokonał w 18,50, a drugie w 18,44, czyli ciut szybciej drugą. Biegał w poniedziałek 20 razy 400 od minuta 32 do minuta 28, czyli na prędkościach między 3,50 a 3,40, a prędkość na dychę, jaką miał, to 3,45, czyli da się, jak widzicie. A najważniejsza kwestia to to, że obydwaj ci tutaj wymienieni biegacze to biegacze po 40 roku życia, którzy mają dziwną, no, ciężką pracę, którą wykonują, bo doba jest rozwalona, są ratownikami medycznymi, do tego prowadzą jeszcze własną działalność gospodarczą i obydwoje z nich mają dzieci. Także da się, tylko trzeba odpowiednio ułożyć trening. A jaki to ma być trening? To już Wam mówię. Jeżeli chcesz pobiec 50 minut na dychę, albo 45, albo poniżej 40 minut, to oglądaj dalej, bo wskażę Ci konkretne jednostki treningowe i takie, które powinny poprzedzić te treningi, żebyś był do nich dobrze przygotowany, żebyś później mógł wykonać te treningi, żeby one dały Ci dobry efekt. I oczywiście klasyką będzie 10 razy kilometr, ale żeby do tego treningu się przygotować, to powinieneś zacząć od jakichś 200, a później 300, a później 400. Dopiero później wrzucimy trening 10 razy kilometr, a kolejnym treningiem, następstwem tego treningu będzie również dalej trening tempowy, czyli odcinki 2-kilometrowe, a później 3-kilometrowe, a później na przykład trening, który jest wisienką na torcie, czyli 3, 2, 1, start.
3 km, 2 km, 1 km. Ale wróćmy na początek. Jeżeli chcesz zacząć dobrze biegać, oczywiście mamy tutaj na myśli też to, że macie zrobioną bazę tlenową, czyli te bieganie na prędkościach właśnie około tego progu przemian beztlenowych, czyli tak zwane BC2 w polskiej nomenklaturze treningowej, zrobioną siłę, siłownię lub też siłę biegową pod postacią skipów. I ustalmy, że to jest zrobione. I zaczynamy sobie taki trening. Na przykład zacznijmy od 200, 10 do oczywiście 20 razy, to wszystko zależy. 200 metrów, na przerwie 200 metrów trucht i w przypadku osób, które miałyby biegać dychę w 50 minut, to proponowałbym te dwusetki po 55 sekund, może po 50 sekund już w kolejnej fazie, tak? Dla osób, które chciałyby pobiec 45 minut na dychę, od 50 do 48 sekund na 200, albo nawet do 45, to zależy też od osoby, na jakim jest stanie zdrowotnym i tak dalej. A osoby, które chciałyby biegać poniżej 40 minut na dychę, to proponowałbym te dwusetki między 45 a 40 sekund. To też zależy. Czyli taka osoba poniżej 40 minut na dychę biegała oczywiście 3 km, rozbiegania, rozgrzewkę, dwie przebieżki 100-metrowe i później 10 do 20 razy 200 metrów, 45 do 40 sekund. Ustalmy sobie teraz, że do 42 sekundy ta osoba będzie biegała, czyli biegnie 200 metrów 42 sekundy, przerwa 200 metrów trucht. I jeżeli jest już zaawansowana, to tak 20 razy. Oczywiście po wszystkim kilometr truchtu i rozciąganie. Kolejnym etapem takiego treningu będą już odcinki 300-metrowe, a w przypadku osób, które mogłyby biegać dychę w 40 minut, to ja już bym śmiało biegał tutaj 400. I zacznijmy sobie tu od tych, które chciałyby pobiec 50 minut na dychę. No to biegałbym 300, 10-15 razy 300 w minuta 30 na przerwie minutowej cały czas w truchcie. Czyli biegniesz 300 metrów w minuta 30, przerwa minuta w truchcie. 300 metrów w minuta 30, przerwa minuta w truchcie. Dla osób, które miałyby by próbować dychę w 45 minut, to ciut szybciej, tak koło 1,24, minuta 21 w tych zakresach by biegały te 300, czyli 300 metrów, 10-15, no tutaj nawet do 20 bym może doszedł, to oczywiście też zależy, tutaj tak po prostu chcę Wam określić pewien kierunek, w którym podążać, bo stricte dokładnego planu treningowego nigdy Wam nie dam, no bo nie widzę tej osoby, więc nie wiem. Ale na przykład zaawansowana, no to nawet 20 razy 300 w minutę te 24 na przerwie minutowej w truchcie, jeżeli chcesz biegać 45 minut na dychę. A osoby, które chciałyby połamać 40 minut na dyszkę, to już bym próbował 10-15 razy 400 metrów w minutę 36 na przerwie minutowej w truchcie. I oczywiście wszystko tutaj, ile tych powtórzeń, czy 10, czy 15, to zależy znowu od tego, jak się czujemy, od danego delikwenta, jak jest przygotowany, czy na przykład drugi raz z rzędu robi ten sam trening w kolejnym tygodniu. To musicie o tym pamiętać. Ten trening można manipulować tym treningiem z jednej w drugą stronę, zwiększając ilość powtórzeń. A jeżeli mówimy tutaj o osobach, które szykują się do maratonu, no to liczba 20, liczba <laughs> magiczna, 20 razy będzie jak najbardziej tutaj wskazane. Dobra, jak już mamy zrobione te dwusetki, trzysetki, czterysetki, to dopiero wtedy możemy wskoczyć w odcinki kilometrowe, bo pozwoli nam to Łatwiej biegać te tysiące, nauczymy się już troszeczkę czucia swojego ciała, tempa i przede wszystkim będziemy przygotowani do tych tysiąców. I osoba 50 minut na dychę, no to proste liczenie, 5,0 na kilometr. Taka osoba by mogła zrobić 8 do 10 razy kilometr, 5,0 na przerwie 3-minutowej, a później na przykład skracać do 2 minut tej przerwy w truchcie. Osoba, która miałaby biegać 45 minut na dychę, to jest 4,30 na kilometr. No to 10 razy kilometr w 4,30 na przerwie 2-minutowej w truchcie. Oczywiście też można zacząć od przerwy 3-minutowej w truchcie, nie? Osoba 40 minut na dychę, 10 razy kilometr po 4,0 na przerwie 2-minutowej w truchcie. Oczywiście też może być te 3 minuty w truchcie. Zaczynacie od 3 km rozbiegania, rozgrzewka, dwie przebieżki 100-metrowej, dopiero potem ta część główna, czyli 10 razy kilometr na przerwie w truchcie. Po wszystkim cooldown, schłodzenie, 1 km, 2 km truchciku i rozciąganko i rolowanko. Kolejnym etapem będą odcinki 2-kilometrowe, 3 do 5 razy 2 km w podobnych tempach, które tutaj Wam wskazywałem. No również na przerwie, tutaj przerwa byłaby dłuższa, nawet 4 minuty, bo odcinki są dłuższe, więc 4 minuty byłoby dość dobrą przerwą. Kolejnym etapem odcinki 3-kilometrowe na tych samych prędkościach około startowych. Byście wykonywali na przykład 3 razy 3 km po 4,0 dla osoby, która chce biegać 40 minut na dychę. Na też troszeczkę dłuższej przerwie, tej 4, może nawet 5-minutowej, może nawet 6-minutowej, chociaż mogłaby być zbyt długa. I kolejny trening, to który wykonałbym już najpóźniej 7 bądź 10 dni do startu, to 3 km, 2 km, kilometr. I tutaj zastosowałbym troszeczkę fajniejszą zabawę, dałbym osobie się przetrzeć, troszeczkę zaszaleć, zabawić. Jak już jesteśmy przy tej osobie 40 minut na dyszkę, no to trójkę ta osoba by przebiegła w 4,0 na kilometr, przerwa 5-6 minut, 2 km 4,0, 3,50, znowu przerwa 5-6 minut i kilometr jeszcze szybciej, tak nawet koło 3,40, żeby można powiedzieć poczuć tą krew w ustach, krew w zębach, większą zadyszkę, też troszeczkę tak się wyszaleć, może nawet przetrzeć, ale tylko na tym jednym odcineczku, a nie na wszystkich treningach, które Wam tutaj wcześniej proponowałem, bo byście się zarżnęli. Także nie zarzynajcie się, z tym Was pozostawiam, bo już mi się tutaj robi zimno, słońce zachodzi, muszę uciekać do domu. Mam nadzieję, że teraz będziecie wiedzieć, jak pobiec szybko na dyszkę, jak utrzymać to wysokie, mocne, szybkie tempo w biegu na 10 km, albo tak jak mamy w skrócie, jak jest Matner Running Team, MRT, mocne, równe tempo. I tego Wam życzę. Pozdrawiam z wałów we Wrocławiu. Paweł Matner, trener biegania. Biegajcie i bądźcie zdrowi. Do zobaczenia gdzieś kiedyś. Cześć.